Cześć, słuchajcie. E, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak obliczyć ilość materiału, która będzie nam potrzebna na wykonanie szczytu budynku. Szczyt budynku jest to ta część, która jest ponad wieńcem, e, na której e, generalnie leży dach. Można by było to <clears throat> podzielić, zastosować jakieś wzory matematyczne na policzenie czegoś tam, ale to fizycznie policzymy tylko powierzchnię tego, nie policzymy, ile nam potrzeba na to materiału. Więc e, e, mój budynek ma siedemset dwadzieścia. Przyjmujemy, że jedna kratka to jest dwadzieścia centymetrów na dwadzieścia centymetrów. Czyli bloczek to będą trzy kratki. Yy, czyli siedemset dwadzieścia podzielić na sześćdziesiąt, na pięćdziesiąt dziewięć podzielimy. siedemset dwadzieścia podzielić na pięćdziesiąt dziewięć, załóżmy pół, bo zaprawa, to się równa, mamy dwanaście bloczków, dwanaście bloczków, dwanaście bloczków. I teraz tak, dwanaście razy pięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć to się równa siedemset czternaście i sześć centymetrów docinka. Natomiast wysokość u mnie jest sto osiemdziesiąt jeden. sto osiemdziesiąt jeden podzielić na dwadzieścia cztery i pół to się równa <clears throat> siedem bloczków. Wysokość siedem bloczków. siedem bloczków i teraz siedem razy dwadzieścia cztery i pół to się równa sto siedemdziesiąt jeden i dziesięć centymetrów docinka. Dobra. <clears throat> dwanaście bloczków. dwanaście razy trzy kratki. trzydzieści sześć kratek. Podzielić na dwie kratki to jest centymetr, osiemnaście centymetrów. I rysujemy. osiemnaście centymetrów i przyjmijmy jedną kratkę jako tą docinkę. I teraz mamy siedem warstw i dziesięć centymetrów. Czyli tak, półtorej kratki zrobimy, że to jest dwadzieścia cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mam nadzieję, że to będzie widać. Środek tego będzie dziewięć centymetrów, czyli środek jest tutaj. I dziesięć centymetrów docinka wzwyż, czyli mniej więcej będzie to na tej tutaj, tak jak ta kratka. I teraz ta wysokość czternaście i dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy. czterdzieści trzy, czyli mamy dwadzieścia cztery, czterdzieści trzy, mniej więcej dotąd. Tak? Ciach, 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 ciach. I to jest nasz szczyt. I teraz kratkujemy to tak, jakbyśmy to murowali. E, czyli bloczek jest trzy kratki. Gdzieś ta docinka. E, I teraz tutaj mamy e, dwie docinki na bokach. I jedziemy. Ciach, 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 ciach. I znowu docinka. Nie, nie może być, fuga się nie zgodzi. Dobra, docinka, docinka, trzy, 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 Jedna. I w ten sposób mamy rozrysowane, jak będzie wymurowany nasz szczyt. I liczymy po prostu. Każd-, ka-, każdą część liczymy jako jeden, jeden bloczek, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, sześć, sześć, jeden, sześć, dwa, sześć, trzy, sześć, cztery, sześć, pięć, sześć, sześć. sześćdziesiąt sześć sztuk na jeden szczyt. I w ten sposób, jak mamy policzone, na sto procent nam materiału wystarczy. Także tyle chciałem Wam pokazać. Może się to komuś przyda, może nie. Trzymajcie się, cześć.